Wieża trafiła do nas troszkę przypadkowo, z tego względu, że podszedłem do mojego kolegi pośrednika w celu zakupienia budynku na cele budowy hostelu pracowniczego. Powiedział, że ma wieżę Bismarcka na sprzedaż, w związku z tym powiedziałem do niego, to chodź, podjedziemy, zobaczymy, chętnie zobaczę po prostu, jak to wygląda. Zauroczyłem się tym miejscem, zobaczyłem olbrzymi potencjał i byliśmy w dzień, kiedy padało i po prostu widziałem, jak niszczeje ta wieża w oczach i chciałem jak najszybciej coś zrobić z tym tematem, żeby no nie tracić takiego miejsca, jednego z większych zabytków w Szczecinie. Pierwszy pomysł był to, żeby zamieszkać na wieży, natomiast było oczywiście to troszkę abstrakcyjne i później jak zacząłem już bardziej tak racjonalnie podchodzić do tematu, pomyślałem, żeby na dole zrobić salę bankietową. Jest to naprawdę ładne miejsce, które umożliwia zrobienie wystawy, czy nawet może jakiegoś małego ślubu w przyszłości, wesela. W związku z tym tą salę będziemy robili na dole, bez cateringu naszego, tylko jak już to będzie catering zewnętrzny, ponieważ na tą chwilę nie mam jeszcze miejsca, żeby tutaj zrobić jakąś kuchnię.
Mhm.
Myślimy, żeby z przodu z kolei jak najszybciej zrobić, postawić kogoś z kawą, herbatą, miejsce na grilla, ławki, tablice informacyjne o historii wieży, by to miejsce reaktywować i zrobić to takim miejscem, gdzie można przyjść na spacer. Wcześniej było to miejsce, w którym niestety było masę śmieci, gruzu, cała wieża była zaśmiecona. Udało nam się przez ostatnie 2 miesiące to wyczyścić, wykosić chaszcze. W związku z tym to miejsce będzie nabierało blasku i mam nadzieję, że będzie atrakcyjnym miejscem na to, żeby przyjść tutaj na spacer. W przyszłym roku, w sierpniu 2021, będzie 100. rocznica wieży po jej otwarciu. W związku z tym staramy się, żeby w ciągu roku czasu udało się otworzyć wieżę wraz z tarasem widokowym u góry. Musimy zamontować barierki, zrobić oszklenie i wszelkie warunki PPOŻ, czyli strażackie, odbiory przejść sanepidowe, doprowadzenie prądu, kanalizy, wody. Także wiele wyzwań przed nami tutaj, takich projektów, jak to trzeba zrobić, żeby uaktywnić tę wieżę. Będziemy chcieli za 1,5 do 2 miesięcy oddać tą wieżę w stanie oczyszczonym. Będzie to już po prostu coś widocznego, co zrealizowaliśmy.